Za grzechy choroby Twe On zmartwychwstał, śmierć pokonał, z grobu powstał. Tak prawdziwie żyje Pan, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy bardzo serdecznie w parafii świętej Jadwigi Królowej. Moi kochani, rozpoczął się post, ale to nie znaczy, że rozpoczął się czas, w którym tylko się umartwiamy. To czas, w którym intensywnie działamy. Pierwsza tura rekolekcji dla parafian od Środy Popielcowej. Ojciec Zbigniew Ptak, Paulin. Na stronie internetowej naszej parafii można zobaczyć, jak te rekolekcje przebiegały. Na Facebooku są nauki. Dzisiaj w tej świątyni odbywają się, właściwie kończą się rekolekcje szkolne, o których za chwilę odpowie ojciec rekolekcjonista, który je prowadzi. Ale działania są przeróżne, te pomocowe dla tych potrzebujących z naszej parafii, miasta, powiatu. Podejdziemy za chwilkę, żeby zobaczyć, jak te dary wyglądają. Ale też chcemy dziękować z tego miejsca dla tych wszystkich, którzy pomagają Ukrainie, którzy przyjmują uchodźców. Bardzo was prosimy, jeśli macie wolne miejsca, przyjmijcie tych, którzy szukają tych miejsc. Przyjmijcie tych, którzy oczekują na naszą życzliwość. Można zgłosić w parafii, można czynić to indywidualnie, również z całym miastem. W tym momencie już wchodzą nowe grupy do kościoła, za chwileczkę je pokażemy, a ojca rekolekcjonistę prosimy o parę wspomnień o tych rekolekcjach.
Szczęść Boże, ksiądz Jerzy Przybyło z parafii pod wezwaniem świętego Judy Tadeusza w Rzeszowie. Bardzo się cieszę z tego powodu, że mogę prowadzić te rekolekcje w tutejszej parafii. Te rekolekcje przebiegają pod sztandarem trzech serc. Serca mojego, serca drugiego brata i serca najważniejszego, serca Pana Boga. Te serca dzieci w czasie tych rekolekcji starały się nawracać i upodabniać do serca miłosiernego Ojca, chociaż wiemy, że w tych naszych sercach jest trochę serca i syna marnotrawnego i jego starszego brata. Te serca chcemy kształtować i w czasie tych rekolekcji dzieci przygotowywały najpiękniejsze serca dla Jezusa, które mamy okazję podziwiać tutaj z tyłu, na tablicach i na krzyżu, bo największa miłość, największe serce Jezus okazał nam właśnie na krzyżu.
Te rekolekcje przebiegają w atmosferze radości, w atmosferze bliskości Pana Boga, ale przede wszystkim dzięki Bogu, który te rekolekcje wspiera, prowadzi, a także ekipie, która pomaga te rekolekcje prowadzić, siostrze Justynie, która wspiera nas tutaj śpiewem, grą na gitarze, diakonowi Krzysztofowi, który także nam tutaj posługuje, pomaga, a także księdzom, księżom wikariuszom z tutejszej parafii, księdzu Łukaszowi, księdzu Dariuszowi, którzy swoją obecnością i też pomocą czuwają nad tym, żeby te rekolekcje przebiegały w jak najlepszej atmosferze.
Niech mi będzie wolno podziękować na ręce dyrekcji szkoły Zespołu Szkół numer jeden w Gorlicach, wszystkim nauczycielom, wychowawcom za zaangażowanie się w te rekolekcje, za wychowanie tego młodego pokolenia. Bóg zapłać za otwarte serce i to piękne serce, o którym ksiądz rekolekcjonista mówi.
Nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się y, ksiądz diakon Krzysztof Lampart. Jestem teraz na praktykach w parafii w Gorlicach, w parafii świętej Jadwigi Królowej. Te praktyki y, przed święceniami kapłańskimi odbywają wszyscy diakoni w okresie Wielkiego Postu i okresie Wielkanocy, y, kiedy to już w takim ostatnim y, okresie przygotowania właśnie do święceń uczymy się, jak wygląda życie parafialne, jak należy katechizować dzieci, jak należy właśnie żyć na parafii, działać dla ludzi. To jest właśnie ten czas, kiedy już to, co nauczyliśmy się w seminarium podczas studiów, próbujemy wykorzystywać w praktyce. Zatem to jest taki, taki czas też ra- pełen radości, ponieważ to, do czego się już przygotowywało przez sześć lat, teraz już zaczyna się tego doświadczać, zaczyna się rzeczywiście głosić Chrystusa ludziom, a do tego właśnie są powołani wszyscy księża, wszyscy ci, którzy idą i głoszą Ewangelię. Prosimy też, proszę w moim imieniu, proszę w imieniu wszystkich diakonów o modlitwę za nas, a także o nowe powołania do kapłaństwa, do tego, do takiej pięknej służby Bogu i ludziom.
Nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, nie bój się, tylko wierz, zaufaj Jezusowi dziś.